No cześć.
Cześć, cześć.
Nie mogłeś się doczekać już?
Co tam w Żodzie mówisz?
Nie mogłeś się doczekać do face to face'a?
Dobra, zamknij mordę, bo dzwonicie do mnie, no to mów kurwa konkretnie o co chodzi, a nie...
Sam zamknij mordę. Zamknij ryj.
Zamknij tą mordę w Żodzie jebany. Co?
Halo, halo.
No.
Jesteśmy w trakcie programu. Pytałem Marcina o gameplan. Powiedział, że jego gameplanem jest uderzanie ciebie.
No gay plan, a jo, bo wy teraz razem to teraz już jakieś kurwa nazewnictwa nazywasz.
No, gameplan zawsze, o gameplan.
On nie zna angielskiego, tak?
No pasuje do was bąbel, no
Rozumiem.
Okej.
powiem tak, no.
To może inaczej.
Chyba do ciebie, z tego co mi wiadomo.
To może inaczej. Marcin powiedział, że na konferencji Alkomaster wyzywałeś kobiety i niskorosłych. Jak się do tego odniesiesz?
I otyłych, i otyłych.
Niskorosły?
Tak. Tak powiedział Marcin.
Niskorosły to o sobie tak powiedział? Przecież on jest karłem, a nie niskorosłym.
No właśnie to się poczułem, no.
Co on się kurwa tak nazywa? No to jesteś karłem jebanym, kurwa, i chciałem zrobić rzut karłem.
Poczułem się urażony. Zamknij mordę, wieśniaku.
Na tym Alkomaster chciałem zrobić rzut karłem pod nagrania, a on się nie zgodził i kurwa uciekł i już nie wystąpił.
Zamknij ryj, wieśniaku. No.
Tak się wystraszył.
Tak, tak. <laughs>
Czujesz klimat, kurwa? Debila jebanego?
Ubieje jebany, ubieje jebany.
Wziął to na serio, ja tam chciałem, wiesz, pożartować, mówię, zrobię rzut karłem pod nagrania, pod trailer.
Weź się zamknij, co ty pierdolisz za kocopoły?
A ten kurwa uciekł z tych nagrań i już się nie pokazał na konferencji.
Nie, prawda jest taka, powiedziałem w WB, że nie wywiązali się z zobowiązań finansowych i ty też lepiej się zabezpieczyć w jakiś sposób.
Jeb jebany. Ja nie wywiozę, że kurwa rozmawiałem z nimi, to mówili, że kurwa obsrał zbroję, bo chciałem rzucać karłem i ty myślałeś, że tobą.
To działa dla twojego dobra. Tak? Ty jesteś pierdolnięty. No to zaraz, no to kurwa, no to jest nieprawda, bo po prostu się nie wywiązali z finansowych zobowiązań.
No to kurwa zadzwoń do głównego, do Łukasza, przecież mi powiedział, że się wystraszyłeś, że dzwoniłeś, że nie przyjedziesz, bo że się boisz, że znowu będę najebany i że zacznę rzucać karłami, a pomylę kurwa karła z tobą i rzucę tobą.
No to przecież rozmawiałem z nim, debilu. Weź co ty pierdolisz w ogóle. Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz, farmazoniarzu?
I że będziesz miał kontuzję na walkę i nie chcesz.
Co ty farmazonisz znowu? Przestań kłamać chociaż raz.
Co kłamać? No kurwa tak było i nie pierdol, to czemu się nie pokazałeś na konferencji?
Dobra. No bo nie zapłacili mi hajsu.
Bo się bałeś, że tobą rzucę i kurwa na walkę nie wyjdziesz.
Nie zapłacili mi hajsu. Nie zapłacili mi hajsu, wieśniaku.
No hajsu kurwa nie zapłacili, a wszyscy byli, tylko ciebie kurwa nie było.
No oczywiście. Powiedziałeś, bo... No.
Najmniej ci mieli zapłacić i tobie nie wypłacili kurwa, a wszystkim wypłacili. Weź, co ty pierdolisz kurwa, obsrałeś zbroję i tyle no.
No widzisz, widocznie za dużą garzę masz. Powiedziałeś, obiecałeś mi, że mi zapłacą i co? Obiecałeś mi, że załatwiłeś mi występ na Alkomasters i chuja załatwiłeś.
No wystąpiłem, załatwiłem ci, ale jak nie chciałeś brać udziału w nagraniach, kurwa, rzut karłem miał być, a ty obsrałeś zbroję, no to co ja ci mam powiedzieć?
Nie, nie zapłacili, więc jebać. A ty pewnie się zgodziłeś na to, że ci zapłacą po, więc przygotuj się, że ci mogą nie zapłacić.
Dobra, kurwa, nie dość, że tak, nie dość, że nawet jak daję ci się wypowiedzieć, to ciężko cię zrozumieć, a jak mi się wtrącasz w moje słowa, to w ogóle cię kurwa nie rozumiem.
Co? Ja ciebie też nie rozumiem.
Debilu jebany. Wyjmij tego chuja z buzi.
Najebany jesteś chyba. <laughs> Chuja w buzi to ty masz, kurde.
Wyjmij tego chuja z buzi.
Zresztą możesz nie używać homofobicznych tekstów.
Bardzo bym prosił o...
Zamknij mordę, ty.
Ja już powiedziałem, przepraszam, że uraziłem twoją orientację seksualną i powiedziałem już oficjalnie, że przepraszam, że nazwałem cię pedałem, bo nie moja sprawa jest to, czy lubisz pisiory, czy nie, więc po prostu...
Kasjo, pogadałeś klatkę na konferencji. Dobra, nie tłumacz się w rzodzie, kurwa, głupi.
No dobrze, ta rozmowa będzie tak wyglądać dalej, to reżyserka, weźcie go, rozłączcie tego wieśniaka, bo...
No dzwonicie do mnie, kurwa, ze swoim kumplem, kurwa, jak tam mówisz, kurwa, gej, co, jak ty to nazwałeś? Bombelos, grubasos?
Kasjusz, gej.
Powiedziałem game plan, ale proszę was, chłopaki, żebyśmy nie używali gdzieś tam tych
Gay plan, no. <clears throat> Gay plan macie. W dwójkę się dobraliście, gay plan jakiś
Nie, ja
homofobicznych tekstów, bo...
stworzyliście, dzwonicie do mnie i co ty myślisz?
powiedziałem, że mojego orientacja mnie wcale nie interesuje i...
I ta rozmowa, i się pytasz, czy ta rozmowa będzie tak wyglądała? To po chuj, kurwa, gay planem do mnie dzwonicie, kurwa. Jesteście debilami obaj, czy kurwa co?
Ty jesteś debilem, zamknij mordę i wypierdalaj stąd.
Czy co jest z wami?
Ja do ciebie nie dzwoniłem, więc rozłączcie tego debila.
No to zamknij ryj, to na chuj do mnie, kurwa, dzwonisz ze swoim kumplem, kurwa.
Dobrze,
<laughs> Dzwonicie, kurwa, i się prują, no dwaj debile, kurwa.
dobrze, dziękujemy za telefon.
Dzwoniłeś do niego?
Reżyser, powiem ci, jak to wygląda.
<laughs>
To wygląda tak, że reżyserka